Panie ukochany, Boże nieskończonej dobroci, w tej chwili modlę się za życie tej osoby, która mnie teraz słucha. Spójrz na nią swoimi oczami pełnymi miłości i wylej na nią błogosławieństwa bez miary. Niech każdy poranek będzie nowym początkiem pełnym nadziei. Niech siła nigdy jej nie opuszcza. Niech radość będzie stała, a pokój niech zamieszka na zawsze w jej sercu. Panie, spraw, aby wszystko, czego dotknie, rozkwitało, aby każdy krok był pewny i oświetlony Twoją opieką. Niech jej umysł będzie jasny, twórczy i pełen dobrych myśli. Niech zdrowie będzie mocne, a energia do pokonywania wyzwań nigdy się nie kończy. Niech jego dom będzie miejscem harmonii, szczerych uśmiechów i spotkań pełnych miłości. Niech jej życie zawodowe będzie źródłem spełnienia. Niech drzwi się otwierają i niech pojawiają się szanse większe, niż potrafi sobie wyobrazić. Ojcze, przypominaj jej każdego dnia, jak bardzo jest cenna, wybrana i zdolna. Niech Twoja miłość będzie zawsze odpowiedzią. Niech wiara będzie paliwem jej drogi, a nadzieja nigdy nie zgaśnie w jej sercu. Dziś ogłaszam nad nią zwycięstwo, pomyślność, zdrowie, miłość i światło. Bo z Tobą, Panie, nic nie jest małe, nic nie jest niemożliwe i nic nie jest daremne. Amen.